Cześć! Na naszym kanale YouTube'owym wśród vanów znajdziecie m.in. Opla Combo, Citroena Berlingo, Toyota ProAce, a dzisiaj brakujące ogniwo wśród samochodów zbudowanych na tej samej płycie podłogowej. Mam na myśli Peugeot Riftera z roku 2021 po montażu instalacji gazowej. Zaczynamy! Samochód jest fabrycznie nowy, a jego przebieg to zaledwie 2000 km. Pan Grzegorz, którego zresztą serdecznie pozdrawiamy, przyjechał do nas aż z Wrocławia i postanowił zredukować koszty wydatków na paliwo w postaci montażu instalacji gazowej w naszej firmie. Ponadto pan Grzegorz oczywiście otrzyma 5-letnią gwarancję. Podobnie jak w modelu 3008, którego mieliśmy ostatnio na nagraniach, mamy tutaj tak zwany iCockpit, czyli wnętrze zaprojektowane przez Peugeot. Jest to wnętrze futurystyczne, moim zdaniem jest to jedne z ładniejszych w tej klasie samochodów. Jeżeli chodzi o miejsce we wnętrzu, jest go tutaj bardzo dużo. Ja przy 185 cm wzrostu prowadzę samochód w pełni komfortowo, mam dużo miejsca nad głową oraz na nogi. Rifter wyposażony jest w silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny oraz turbodoładowaniem o pojemności 1,2 litra, które omówię w dalszej części filmu. Natomiast jeżeli chodzi o spalanie w tym modelu benzyny, będą to wartości od 8 do 10 litrów na 100 km. Jeżeli chodzi o spalanie po montażu instalacji gazowej, będą to wartości od 9 do 10 litrów gazu plus litr do 1,5 litra benzyny. Zatem tak jak w przypadku wszystkich samochodów z wtryskiem bezpośrednim, 90% paliwa to gaz, a 10% benzyna. Przy temperaturach dodatnich, jakie mamy obecnie, kwestia przełączania się z benzyny na gaz jest to niemal natychmiast. Natomiast jeżeli chodzi o zimowe warunki przy mrozach, będzie to kwestia przejechania od 500 do 700 metrów. Sprawdzimy teraz jeszcze, jak samochód przełącza się z benzyny na gaz i z powrotem. Jak widzicie, jedziemy teraz już na zasilaniu gazem. Nie było absolutnie żadnego szarpnięcia. Moment przełączania był niezauważalny, a jeździmy za mniej jak pół ceny. A oszczędności, jakie będą generowane po montażu instalacji gazowej, będzie to około 20 zł na każdych 100 km, na 1000 km będzie to 200 zł, a po 10 tysiącach kilometrów zaoszczędzimy 2000 zł, a koszt zabudowy instalacji zwróci się po około 30 tysiącach przejechanych kilometrów.
W przypadku, gdy klient przyjeżdża do nas nowym samochodem, a jest to bardzo powszechne, często zdarza się, że dokupuje dodatkową gwarancję na silnik. Koszt takiej gwarancji to 600 zł i wtedy nasza firma przejmuje serwis olejowy, który należy wykonywać co roku bądź co 15 tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi wcześniej. I gdy producent odrzuci nam reklamację, możemy właśnie skorzystać z dodatkowej gwarancji. Wysokie spalanie w tym samochodzie jest podyktowane przede wszystkim bryłą, a także automatyczną skrzynią biegów, lecz z powodzeniem, montując instalację, możemy takie koszty na paliwo obniżyć. Po krótkiej przejażdżce zobaczymy, jak wygląda instalacja pod maską. Tak jak wspomniałem Wam w trasie, mamy tutaj jednostkę o pojemności 1,2 litra z oznaczeniem puretech. Jest to jednostka z wtryskiem bezpośrednim oraz turbodoładowaniem, a moc, jaką generuje silnik, to 110 koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o samą instalację, zawsze dokładamy starań, żeby była zabudowana estetycznie. W tym przypadku widzimy tylko reduktor oraz filtry, a reszta jest poukrywana. Przejdziemy teraz do bagażnika, a po drodze sprawdzimy wlew do tankowania gazu. Jak widzicie, wlew zabudowany jest w całości, mamy tutaj dużo przestrzeni, więc można było zastosować pełne złącze, co swoją drogą jest wygodnym rozwiązaniem. A jeżeli chodzi o bagażnik w wersji pięcioosobowej, jest bardzo duży, jego przestrzeń to 775 litrów, natomiast zbiornik do tankowania gazu znajduje się w tym przypadku pod samochodem. Jego całkowita pojemność wynosi 52 litry, co w praktyce pozwoli nam zatankować 41 litrów gazu i pokonać dystans do 500 km. Podsumowując, jak widzicie, nasi klienci przyjeżdżają do nas z różnych części Polski nowymi samochodami i montują gaz, a tym samym jeżdżą za połowę ceny. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia.